Ten rok dla startupów pod kątem rozwoju i możliwości wsparcia był z jednej strony dobry i niedobry. Jeżeli, jak mówi raport Startup Poland, było mniej kapitału, mniej tej inwestycji na rynku zostało wprowadzonych, ale z drugiej strony więcej inwestycji inwestorów międzynarodowych zaczęło się angażować w takie kooperacje i to jest bardzo pozytywne zjawisko. Ekosystem wsparcia startupów w Polsce zmienił się w ostatnich miesiącach dosyć znacząco i nawet powiedziałabym nie w ostatnich miesiącach, ale w ostatnich latach. COVID oraz wojna były najmocniejszymi wpływami po prostu tych zmian, bo z jednej strony to, że zostaliśmy zamknięci w domu, to na przykład startupy z branży healthcare'owej miały możliwość wielkiego rozwoju i to każdy powie. Tak samo myślę, że tutaj wojna w Ukrainie sprawiła, że startupy z Ukrainy wbrew pozorom są bardziej dostrzegane w kontekście międzynarodowych inwestycji. Byłam ostatnio na konferencji na Slushu i miałam przegląd wszystkich startupów z całego rynku. Myślę, że nasze polskie wyróżniają się tym, że founderzy są bardzo otwarci do rozmów. Bierzemy bardzo do siebie ten feedback i staramy się i mamy różne pomysły, jak go wprawić w nasze życie. I to jest bardzo dobre, że potrafimy, nie chcę używać kombinować, bo to nie zawsze jest dobre słowo, ale myśleć różnymi rozwiązaniami i wyciągać z tego dobre wnioski. Myślę, że Polacy pod kątem tego logicznego myślenia i radzenia sobie z tymi zasobami, które mamy, jakby się na pewno wyróżniają. Jeżeli chodzi o efekty programu startupowego, no to to, co mogę powiedzieć, bazując na tym roku, jest to bardzo niesamowicie budujące dla mnie, że mogę być z tymi ludźmi, z tymi innowatorami, patrzeć, jak rozwijają swoje startupy i obok nich stać i wspierać w tych aspektach, w których możemy jako globalna spółka. Pomagamy wchodzić na nowe rynki, pomagamy w ekspozycji marketingowej, pomagamy w technologii. I taki mamy też plan na następny rok. Nie zwalniamy tempa, tylko jeszcze więcej. Chcemy jeszcze mocniej wyjść na rynki międzynarodowe.